Hej, hej, mam nadzieję, że będzie mnie tutaj e, dobrze słychać, bo jest, jest tutaj trochę dźwięków, ponieważ w trakcie jest tutaj cała budowa. A więc gdzie ja dzisiaj jestem, co tutaj robię, dlaczego tutaj jestem, to już Wam pokrótce wyjaśnię. Jestem dzisiaj w Limmasol na jednym z otwartych dni, z jednych z projektów właśnie tutaj Limmasol, bardzo blisko, bardzo blisko plaży, osiemset pięćdziesiąt metrów do plaży, czyli tak naprawdę niesamowicie blisko. Oczywiście projekt, który tutaj teraz oglądam, jest częściowo off-plan, częściowo już jeden blok jest dostępny i, i w nim zostały tylko dwa mieszkania, które są dostępne na chwilę obecną, więc oczywiście jeśli jest zainteresowanie, to gorąco Was zapraszam, abyście zajrzeli na naszą stronę w w w kropka passive estate kropka com, tam wypełnili formularz i skontaktowali się właśnie z nami w ten sposób lub bezpośrednio. E, oczywiście przez różnego rodzaju social media jak Instagram, Facebook czy LinkedIn. A więc tak, e, jak wygląda taki e, otwarty dzień? Taki otwarty dzień właśnie to oczywiście jest prezentacja, którą tutaj e, mogliśmy oglądać, która była prezentowana przez przedstawicieli, czyli przez dewelopera. E, więc tak, e, reszta tego projektu, czyli ten budynek, który, o, ten budynek tutaj, który widzicie, to jest budynek, który będzie gotowy już do końca tego roku. Ogólnie w tym projekcie są trzy budynki. Jeden, tak jak powiedziałem, już jest oddany do użytku. Zostały tylko dwa mieszkania, a te następne dwa budynki będą oddane do użytku do końca tego roku. I więc ym, dlaczego chciałam się właśnie tutaj z Wami podzielić y, tym, tym dniem? Y, dlatego, iż zaznaczając oczywiście tutaj, że kontakt z osobami, które są bezpośrednimi i em, zarejestrowanymi agentami na Cyprze, tak naprawdę daje Wam dostęp do największego wachlarza nieruchomości i przede wszystkim jest to osoba, na której możecie polegać, jeśli taka, taki cały proces kupna lub sprzedaży będzie się odbywał przy pomocy właśnie takiego agenta, takiej osoby, czyli mnie na przykład i oczywiście tutaj firmy Passive Estate, macie gwarancję mm, pewno zabezpieczenia takiej transakcji pod względem tego, iż jest to wszystko prawnie legalne. Tak, jest to ważne tutaj na Cyprze, ponieważ często można natknąć się na pośredników, którzy <laughs> nie do końca są właśnie e, autoryzowanymi pośrednikami, więc e, Jeśli chcecie oczywiście, to my nagramy tutaj osobny, osobny odcinek, abyście mogli się dowiedzieć, jak sprawdzić taką osobę, jakie kroki podjąć, aby taka osoba właśnie nam się, nas zapewniła, że jest autoryzowanym przedstawicielem danego dewelopera, ponieważ jest to naprawdę bardzo, bardzo istotne. No ale dobrze, wracając do tego projektu. Więc tak jak wspomniałam, jest on w jednej trzeciej już ukończony. Następne dwa budynki, które są za mną, będą ukończone w tym roku, ponieważ jesteśmy w Limmasol. Jestem teraz w Limmasol. Limmasol, w Limmasol jest niesamowicie bardzo dynamiczny, dynamiczny rynek, oczywiście jak na całym Cyprze. Dlatego istotne jest, aby w momencie, kiedy Wasze oczekiwania i Wasz budżet jest Wam znany, to proszę o kontakt z tego względu, abyśmy mogli indywidualną ofertę dla Was skomplementować oraz przesłać. Gdyż często jest tak, że tak jak tutaj widzicie, jeden budynek, w którym było osiemnaście, osiemnaście mieszkań, zostały już tylko dwa. Więc naprawdę świadczy to właśnie i potwierdza to dynamikę tego rynku. Ponadto zapraszam Was również do zadawania pytań oraz zapraszam Was również do komentowania, do zostawienia tutaj jakiegoś śladu pod tym filmem, który pozwoli nam, abyśmy wiedzieli, wiedzieli, w którym kierunku iść, co chcielibyście zobaczyć, jak mamy dla Was odkryć ten Cypr oraz tutaj właśnie nie tylko rynek nieruchomości oraz inwestycje, ale również inne różne zagadnienia. Więc zaraz pokażę Wam tutaj jeszcze, jak wygląda ta nieruchomość w środku i oczywiście podamy też cenę i zapraszam do zadawania pytań. Życzę Wam wszystkiego dobrego, a za tydzień, już za tydzień będziemy tutaj mieć dla Was odcinek, wiele dłuższy oczywiście, którym będziemy dyskutować na temat inwestycji w grunty tutaj właśnie na Cyprze oraz też możliwości, jakie takie inwestycje przynoszą dla potencjalnych inwestorów lub właścicieli. Pozdrawiam.
Jak widzicie, materiały tutaj użyte są w bardzo neutralnych i naturalnych kolorach, tak aby później wystrój wnętrza był indywidualnie oczywiście dopasowany i również aby był uniwersalny, gdzie każdy kolor będzie mógł zostać przyjęty w momencie dekoracji wnętrza. Tutaj mamy trzy bedroom, tak, jest to trzy bedroom z dwoma łazienkami. Jedna łazienka jest oczywiście razem z głównym pokojem sypialnym. Zabudowane szafy. Zabudowane szafy ogólnie na Cyprze są tutaj takim podstawowym wyposażeniem, jeśli chodzi o nieruchomości, o mieszkania głównie. Tak, tu jest właśnie główna sypialnia i również łazienka. Wysokiej jakości kamień, który jest w łazienkach. Podłoga, drewniana podłoga z naturalnego oczywiście drewna. Wydaje mi się, że jest to dębowa podłoga. I tutaj mamy kuchnię. Oraz balkon, natomiast tam